Pan zesłał wielką rybę, aby połknęła Jonasza, i był Jonasz we wnętrznościach ryby 3 dni i 3 noce. Z wnętrzności ryby modlił się Jonasz do swego Pana Boga i mówił: W utrapieniu moim wołałem do Pana, a On mi odpowiedział. Z głębokości Szeolu wzywałem pomocy, a Ty usłyszałeś mój głos. Rzuciłeś mnie na głębie we wnętrze morza i nurt mnie ogarnął. Wszystkie Twe morskie bałwany i fale Twoje przeszły nade mną. Rzekłem do Ciebie, wygnany daleko od oczu Twoich, jakże choć tyle osiągnę, by móc wejrzeć na Twój święty przybytek. Wody objęły mnie zewsząd, aż po gardło. Ocean mnie otoczył, sitowie okoliło mi głowę. Do posad gór zstąpiłem. Zawory ziemi zostały poza mną na zawsze. Ale Ty wyprowadziłeś życie moje z przepaści. Panie mój Boże, gdy gasło we mnie życie, wspomniałem na Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie, do Twego świętego przybytku. Czciciele próżnych marności opuszczają łaskawego dla nich. Ale ja złożę Tobie ofiarę z głośnym dziękczynieniem, spełnię to, co ślubowałem. Zbawienie jest u Pana. Pan nakazał rybie i wyrzuciła Jonasza na ląd.